Witam szanownych ludzi. Dzisiaj otworzymy sobie skrzynki na keydropie. Oczywiście na początku wchodzimy z milspekiem. Bitwa, gnoje. Dobra. Wchodzimy tu, tu, no kuźde. Nie da się, nie wytrzymię. Tu wchodzimy, tak. I jazda. Mam nadzieję, że wygramy. Bądźmy dobrej myśli, czat. I... S! I tak mi nie oddało. Łatwo, czat. Dobra. Case Battle oddał. Lecimy ze skrzyneczkami. Świąteczne jakoś. Lights. O, tak, no, no i awka. Dobra. Otwieramy. Trzy ileś. To, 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 to. Nie oddało. Na pewno nie oddało. Zrobimy sobie to i sprzedamy, nie? No siedź, kuźwa! Dobra, musi oddać czat. Ice Blasta. Dawaj mglisty front. Ja pierdolę. Zaraz coś skręci, naprawdę czat. Szarka. Nie. Jakby to siadło. Dobra, tragedii nie ma. Field tested. Jeszcze Christmas event. Aha, co? Po kolei. Łe. Dobra, koniec openingu. Chciałbym jeszcze dodać, że życzę wam wesołych świąt, smacznej Wigilii, no ja już akurat jestem po, no i czego sobie tam życzycie. No i to tyle. Nara.